Uważam, że takie spotkania branżowe właśnie stricte z konferencji z danej tematyki to jest miejsce, gdzie spotykają się grono specjalistów stricte z tego przemysłu, z tej dziedziny produkcyjnej. Możemy wymieniać doświadczenia, które każdy przechodzi sam osobiście na spotkaniach. Staram się doradzić, który robot będzie lepszy, który będzie gorszy, poznając ich potrzeby. I często lubię to konfrontować właśnie z klientami produkcyjnymi, żeby zobaczyć, jak to wygląda punkt widzenia z ich perspektywy, czego oni potrzebują, dlaczego potrzebują takiego rozwiązania i przede wszystkim jak szybko się ten świat produkcyjny w dzisiejszej dobie zmienia i ewoluuje właśnie dalej. My na tym Automotive Product Suppliers przyjechaliśmy z trzema robotami stricte do usprawniania procesów automatyzacji produkcyjnych. Aktualnie pokazujemy insertowanie głowic do silnika z wykorzystaniem małego sześcioosiowego robota z dołożeniem właśnie naszego kołnierza, czyli naszego czujnika siły. Zaraz za mną zobaczcie również białego robota. To jest robot współpracujący, który pracuje w aplikacji spawania. Proces technologiczny pod spawanie rzadko kiedy jest wykorzystywany z robotem współpracującym. Niemniej jednak widzimy bardzo duży potencjał w wykorzystaniu właśnie robota współpracującego do szybkiej zmienności w serii produkcyjnej, gdzie jest duża elastyczność, gdzie musimy szybko przyzbrajać robota pod inne detale. W takich rozwiązaniach robot z serii współpracujących sprawdza się idealnie. Ostatnie nasze stanowisko. Są to dwa roboty z serii M1. Są to roboty, które służą do szybkiego pick and place'u, również insertowania, ponieważ są relatywnie dokładnie do trzech miejsc po przecinku. Wykorzystujemy tam również system wizyjny, również Fanuca, czyli dajemy tym robotom zmysł wzroku, żeby one mogły same rozpoznać aktualnie w tamtej aplikacji, gdzie musimy, do którego miejsca włożyć bezpiecznik, który ma średnicę milimetrów, niecały milimetr średnicy tego pinu, który musimy insertować, w relatywnie krótkim czasie zmontować całą płytkę elektryczną i dać dalej do produkcji.
Statystyki mówią, że za ponad 80% awarii na produkcji odpowiadają uszkodzenia przewodów. Dlatego dzisiaj na targi APS 2024 przyjechaliśmy z rozwiązaniami, które pokazują, jak można realizować ruch bez użycia tych przewodów.
Dlatego na przykładzie systemu transportowego XTS pokazujemy, w jaki sposób można bardzo precyzyjnie, bardzo szybko i bardzo elastycznie sterować bezprzewodowymi, pasywnymi karetkami tak, żeby odejść od produkcji taktowej, od stacji do stacji na rzecz bardziej płynnej, bardziej elastycznej, a przez to szybszej i wydajniejszej produkcji na naszej linii. W branży automotive elastyczność ma ogromne znaczenie, natomiast wymagania tej branży kierują nas bardziej do systemu X-Planar. W tym przypadku możemy wyobrazić sobie odejście od produkcji liniowej na rzecz bardziej produkcji gniazdowej, w której zupełnie niezależne, pasywne paletki realizują nam konkretne scenariusze produkcyjne. Podjeżdżają tylko do tych stacji, które są niezbędne do wyprodukowania danego detalu, a za chwilę podjeżdżające pod zupełnie inne. Dzięki temu nasz flow produkcyjny może stać się w pełni elastyczny, unikając jednocześnie przezbrojeń mechanicznych. Na Dolnym Śląsku mamy zdecydowanie dużo firm, które zajmują się produkcją komponentów do automotive'u. Natomiast APS to świetne miejsce do tego, żeby te lokalne firmy zebrać w jednym miejscu i stworzyć forum do wymiany praktyk, doświadczeń i najnowszych informacji.
Firma lenze dla branży automotive ma kompletne rozwiązanie. Od rozwiązań napędowych, które są rozwiązaniami albo scentralizowanymi, albo zdecentralizowanymi, montowanymi bezpośrednio na silnikach, tudzież montowanymi tuż obok konstrukcji danej maszyny, skończywszy na pełnym portfolio związanym z automatyką. Napędy, napędy serwo, automatyka oparta o sterowniki motion i skończywszy na przekazywaniu danych do systemów chmurowych. Z tego też jesteśmy znani. Taką naszą ostatnią nowinką jest to, że używamy sztucznej inteligencji do tego, żeby przewidywać możliwe awarie, które mogą zdarzyć się w rozległych i rozbudowanych systemach związanych z właśnie napędami i rozwiązaniami stosowanymi w automotive. To, co mamy tutaj akurat, to jest taki nasz nowy produkt, to jest przemiennik i550 Motek, który może być stosowany przede wszystkim w intralogistyce, ale może też pracować jako pozycjoner, jako układ, który przejmuje na siebie bardzo wiele funkcji. Jedną z takich funkcji jest to, że może być masterem IO-Linka. To, co jest jeszcze bardzo, bardzo przydatne w różnego rodzaju systemach, to to, że może być układem, który prezentuje i pobiera wszystkie rzeczy z safety. Czyli nie są potrzebne dodatkowe moduły safety zewnętrzne podłączane do sterowników, tylko tak naprawdę mamy jeden układ, który załatwia nam całość w naszym systemie, w naszej maszynie.
Firma ifm działa w dziedzinie automatyki przemysłowej. Naszą domeną jest produkcja czujników, jak również dostarczanie, oferowanie rozwiązań kompleksowych. Przede wszystkim chcielibyśmy zapoznać naszych klientów i potencjalnych klientów z rozwiązaniami kompleksowymi, które staramy się upowszechniać. Są to przede wszystkim rozwiązania wpisujące się w dziedzinę Industry 4.0 i mamy rozwiązanie, które służy, rozwiązanie sprzętowo-programowe pod nazwą Moneo, które służy do monitoringu procesowego, do condition-based monitoring, condition-based maintenance, jak również do uzyskiwania informacji predykcyjnych o możliwych zachowaniach układów i systemów w przyszłości. Bez wiedzy o stanie urządzeń, bez informacji płynących z obszaru produkcyjnego jesteśmy ślepi i głusi. Musimy mieć te informacje i musimy już tę informację pozyskiwać z najniższych warstw piramidy sterowania, czyli z warstwy sensorycznej. My bardzo mocno promujemy i zachęcamy wszystkich do tego, żeby zainteresować się i wdrożyć rozwiązania komunikacyjne IO-Linkowe. IO-Link jest to rozwiązanie pozwalające na dwukierunkową komunikację cyfrową z urządzeniami sensorycznymi. Jest to medium przyszłości, medium komunikacyjne przyszłości, które poza tym wszystkim, co już wspomniałem, bardzo pozwala na łatwą integrację systemów z warstwy produkcyjnej z systemami informatycznymi. Firma ifm stara się być firmą innowacyjną. W związku z tym dwukrotnie w ciągu roku wprowadzane na rynek są nowości produktowe. Przywiozłem ze sobą na dzisiejsze wydarzenie kilka produktów. To są produkty bardzo innowacyjne, wpisujące się w zapotrzebowanie rynkowe. To są produkty, które służą przede wszystkim do tego, żeby monitorować trudne media. Trudne media to jest na przykład woda demineralizowana, sprężone powietrze, gazy techniczne, jak również obiekty, czyli diagnostyka wizyjna, detekcja wizyjna, diagnostyka wibracyjna.